Cześć, tu ja, Amelka. Wczoraj nie dostałam żadnego prezentu na Mikołajki. Szkoda, że już przestałam wierzyć w Mikołaja. Zawsze, gdy wierzyłam w Mikołaja, to dostawałam fajne prezenty. A teraz żadnego nie dostałam. Ani jednego, ani nawet malutkiej skarpetki. Pewnie jesteście ciekawi, dlaczego nie dostałam prezentu. To wszystko przez kalendarz adwentowy. Dziewczyny dostały bardzo fajne prezenty. Figurki pop. Ja bym bardzo nie chciała dostać, a nie dostałam.
Co dostałaś?
Dostałam Zgredka i Dumbledora. Do mojego Harry'ego Pottera idealnie będzie pasować.
Oj, chyba masz kolekcję już.
Kacperek też chce.
A, a ja mam, słuchaj, e, moją ulubioną Reję e, z Gwiezdnych Wojen. Zobacz, jaki czaciuch. Tak, będzie super wyglądała przy moim biurku. Zobacz, jaka jest śliczna.
O, jeszcze główką rusza.
Śliczna jest, co? Zobacz, ile detali.
Mhm.
Naprawdę super. No i Jon Snow z Gry o Tron. Mikołaj to chyba wie, co mi się podoba naj, najbardziej. Czekaj, wyjmę go, zobacz. Ale super.
Mu też się rusza głowa? Nie.
Nie, on jest takim dostojnym wojownikiem.
Ale i tak będzie. Patrz, jaki słodki! Ma skarpetkę w ręku.
No wygląda jak Bobas, taki słodziak.
Mhm.
Kacperku, co myślisz? <laughs> Śliczny zgredek. O, tak, nie, nie możesz. Ty musisz jeszcze poczekać na e, takie prezenty od Mikołaja.
Nie możesz.
Mm.
Jeszcze otworzę Dumbledora.
Jak takie były Mikołajki, to jaka będzie gwiazdka? Mm.
O, spójrz.
Śliczny, a jaką ma tutaj fakturę swojego stroju.
Mhm.
No dobra, dziewczyny dostały fajne prezenty. Ale wróćmy do tego, dlaczego ja nie dostałam niczego. To było tak. Ja na sto procent wiedziałam, że tamten kalendarz jest dla mnie. On sam nawet wpadł w mi ręce.
Co? Wpadł ci w ręce? Nie oszukuj. Przecież ty sama grzebiesz w szafie mamy raz na jakiś czas. I mama ci mówiła, żebyś tam nie grzebała. Co ona ma tam zamontować kamerę?
No nie, ale wiedziałam, że to mój. Dobra, już idź. Mm. Wiedziałam, że to mój. Poza tym mama wie, że ja uwielbiam czekoladki.
Wzięłam ten kalendarz adwentowy do pokoju, tak siedziałam i ślinka mi leciała. I nagle wpadłam na pomysł, że mogę ten kalendarz adwentowy otworzyć od środka.
Zaraz.
Otworzyłam, od środka wyjęłam zawartość, tak sobie jadłam. Jadłam, jadłam. Potem włożyłam, nie było w ogóle widać, że okienka są otworzone, bo nie były. I tak ciągle przychodziłam, brałam raz to raz te czekoladki, oddawałam na miejsce, aż nagle wszystkie czekoladki się skończyły. Ja nawet nie patrzyłam, jak te czekoladki mijają, tylko po prostu nie jadłam. I ich nie było. <laughs> Któregoś dnia z mamą oglądałyśmy telewizję, aż tu nagle zadzwonił do mamy telefon. To była ciocia.
A, cześć Michalina. Cześć. No co tam u ciebie? Super. Dobrze, cieszę się, fajnie, że przyjedziesz na święta. A, mam dla ciebie kalendarz adwentowy. Ten, co lubisz, taki z tymi pysznymi czekoladkami. Dziękuję ci bardzo, że mnie pamiętałaś. No bardzo się cieszę, wiesz, jak ja lubię czekoladki. No, no specjalnie kupiłam dla ciebie, specjalnie dla ciebie.
Okazało się, że ten kalendarz adwentowy nie był dla mnie. Wpadłam w panikę. Ups. Wzięłam szybko ten kalendarz adwentowy i wkładałam tam drażetki, które jedyne były słodyczami w naszym domu. Hmm.
Wzięłam po jednej do każdego, po każdego szybko, włożyłam na miejsce i czekałam. Już zapomniałam o tym kalendarzu adwentowym. Aż tu piątego grudnia zadzwonił telefon do mamy.
No cześć Michalina. Pią- piątego grudnia i co? No dzisiaj jest piątego grudnia i otwierasz kolejne okienka? No mówię Ci, co otwieram, to tutaj są jakieś draże mi wyskakują po prostu w każdym, w każdym okienku, po prostu, no ja nie wiem co to jest, o, jakiś cukiereczek, jeden taki, no chyba powinny być czekoladki. I w kalendarzu są draże? W kalendarzu adwentowym, tym co Ci wysłałam? Poczekaj, poczekaj, no tam, ja mam paragon do tego sklepu. Przecież tam powinny być czekoladki. Y I wszędzie są draże owocowe. Wiesz co, poczekaj sekundę, zaraz, zaraz do Ciebie oddzwonię, dobra? No hej. Amelka!
Tak, mamo?
Czy Ty ruszałaś ten kalendarz adwentowy z czekoladkami?
Nie.
Oj, coś mi się wydaje, że ruszałaś, bo ciocia dzwoni i mówi, że tam jest pełno cukierkowych, owocowych draży zamiast czekoladek. Masz mi coś do powiedzenia? Jak masz mi coś do powiedzenia, to proszę mi powiedz od razu.
Przepraszam.
To nie mogłaś się przyznać?
Bałam się, myślałam, że to dla mnie.
To nic śmiesznego, Amelka. Bardzo mi zrobiłaś przykrość i cioci zrobiłaś przykrość. Idź do swojego pokoju. Szlaban! Nie spodziewaj się żadnego prezentu na Mikołajki, a na gwiazdkę też mi się nie wydaje, że Mikołaj do ciebie przyjdzie. Bo naprawdę w tym roku chyba nie zasłużyłaś.
Teraz już wiecie, dlaczego nie dostałam prezentu na Mikołajki. Lecz wiem, co bym dostała. Figurki z Frozen dwa, które były w szafie mamy. Ciekawe, czy nie dostanę na święta pod choinkę. Bo są bardzo fajne, bo już nie otwierałam i wyjmowałam i się nim bawiłam.
Amelka!
Ups, czyżby szlaban na prezent pod choinkę?